Witam panie i panowie, jestem Andrzej Duda. Dzisiaj będę gadać, jaką dobrą partią będzie P P P P P, czyli Polska Partia Polskich Polaków i Patriotów. P P P P P to wielka partia, jeżeli nie, to niech Stalin przyjdzie tutaj i spróbuje mnie zatrzymać. O, cześć Stalin.
Bolszewika w każdej go postaci, bo to jest mój największy dzisiaj
Au. Ała. Łatwo. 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 Cześć.
Kim ty jesteś? Co ty tu robisz? Jak ty tu się znalazłeś? Hej. To moja kamera.
Ojojoj, ale nudziarz.
Już po tobie.